Jak podają media, Raków podjął decyzję w sprawie trzech zawodników, w tej chwili przebywających na wypożyczeniu w Częstochowie. Zdaniem Mariusza Rajka z przeglądu sportowego Onet przy Limanowskiego prawie na pewno zostaną Jonathan Braut Brunes, Peter Barat i Jesus Diaz. Jeśli chodzi o wykup norweskiego napastnika, ma on być przesądzony. Mimo nieprzekonujących początków w zespole spod Jasnej Góry, dwudziestoczterolatek prezentuje aktualnie bardzo wysoką formę, stając się jednym z kluczowych zawodników w kadrze, którą dysponuje trener Marek Papszun. Wiosną zdobył osiem bramek, a łączny bilans dwunastu ligowych trafień czyni go najskuteczniejszym graczem w szeregach medalików. Z tego względu Raków już jakiś czas temu postanowił, że sprowadzi Brunesa latem na stałe. Mówi się, że obecny lider Ekstraklasy będzie musiał zapłacić za ten transfer milion siedemset tysięcy euro i tym samym przebije dotychczasowy rekord zakupowy. W przypadku Petera Barata częstochowianie także wyrazili chęć dalszej współpracy. Pojawiła się szansa wyciągnięcia go z węgierskiego Ferencvarosu za przystępną kwotę, lecz wszystko zależy od oczekiwań, jakie w rzeczywistości postawi macierzysty klub zawodnika. Milion euro lub więcej mogą przekreślić nadzieję na zamknięcie tej operacji. Dwudziestotrzylatek ceniony jest zwłaszcza za uniwersalność. Może bowiem grać zarówno w środku pola, na pozycji nominalnej ósemki lub defensywnego pomocnika, jak i jako jeden z trójki defensorów. Jesus Diaz to natomiast transfer last minute Rakowa z letniego okienka. Kolumbijczyk wzmocnił szeregi drużyny prowadzonej przez trenera Papszuna w ramach wypożyczenia ze Stali Rzeszów. Od tamtej pory strzelił gola oraz zaliczył asystę w dwudziestu jeden ligowych spotkaniach. Stosunkowo niedawno pięćdziesięcioletni szkoleniowiec medalików przyznał wprost, że chce, by klub zatrzymał atakującego, a wedle doniesień Mariusza Rajka będzie to możliwe z uwagi na niezbyt wysoką klauzulę wykupu. W ostatnim czasie w Pogoni wiele się dzieje. Kolejna tak zwana afera, wzniecona przez takich dziennikarzy jak Olkowicz czy Koźmiński, jest kwestia obsadzenia stanowiska trenera w ekipie Portowców. Właściciel Pogoni Szczecin, Alex Haditaghi, odniósł się do tych spekulacji. Biznesmen stwierdził, że całe zamieszanie to zwykły clickbait i poinformował, że Robert Kolendowicz będzie dalej prowadził zespół.
A oto komunikat zamieszczony przez właściciela Pogoni na platformie X. Niektóre z tych clickbaitowych historii są po prostu niedorzeczne, a nawet trochę zabawne i rozrywkowe. Jako klub z dumą zaprosiliśmy dwudziestu dwóch topowych dyrektorów klubowych, skautów, trenerów i wielu liderów biznesowych z całego świata na finał Pucharu Polski. W ten sposób rozwijasz swoją sieć kontaktów i budujesz znaczące, długoterminowe relacje. Mamy szczęście, że mamy Tana, który wnosi do naszej organizacji jeden z najsilniejszych i najbardziej szanowanych rolodeksów w światowej piłce nożnej. Robert jest naszym trenerem w tym roku. Robert będzie naszym trenerem w przyszłym roku. Jest najlepszym trenerem, zaufanym kolegą i jeszcze lepszym człowiekiem. Uwielbiamy go. Ufamy mu, napisał przedsiębiorca. czterdziestoczteroletni Kolendowicz został szkoleniowcem zespołu w poprzednim roku. Ten z nim za sterami zdobywa średnio jeden przecinek dziewięć jeden punktu na mecz. Raków Częstochowa już teraz energicznie szuka wzmocnień na kolejny sezon, a na ich radarze znalazł się Adriano Jagušić ze Slavena Belupo. Tak podaje Piotr Koźmiński z serwisu gol kropka p l. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Raków pozyskał ze Slavena Belupo Ante Crnaca, oferując za niego milion trzysta tysięcy euro. Niecałe dwanaście miesięcy później Chorwat został sprzedany do Norwich City za rekordową sumę jedenastu milionów euro. Zgodnie z doniesieniami, władze jednokrotnego mistrza Polski zainteresowały się innym zawodnikiem z Belupo. Mowa o Adriano Jagušiciu. To dziewiętnastoletni ofensywny pomocnik lub skrzydłowy, który w tym sezonie strzelił trzy gole i zanotował trzy asysty w dwudziestu czterech występach w rodzimej Ekstraklasie. Do tego dorzucił trzy bramki w Pucharze Kraju. Według serwisu gol kropka p l Raków prawdopodobnie zaoferował już za piłkarza dwa miliony euro. Realizacja ruchu za taką kwotę oznaczałaby pobicie jego rekordu transferowego. Ten wynosi półtora miliona euro, które Raków zapłacił za Johna Yeboaha. Medaliki mają jednak konkurencję. Jagusiciem zainteresowany jest również Dinamo Zagrzeb. Niedawno chorwacki serwis Germanijak zasugerował, że szefostwo Slavena zażyczyło sobie za niego dużych pieniędzy, a chorwacki gigant raczej nie chce spełnić jego oczekiwań. Wygląda więc na to, że Raków ma szansę na zakontraktowanie tego utalentowanego zawodnika.